I wanna call my friends, tell them everything I did. Why's no one picking up their telephone? Everybody zoom, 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 and the music was playing. Boom, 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 and now the party's moving out to the swimming pool. And now they're firing up my deluxe barbecue. Neighbors complained, but I didn't know. The cops came, but I didn't know. It was insane, but I didn't know. One thing I know, should have locked the door. Channel 6 News put it on their show. The cops came again, I didn't know. To clean my house, gonna need a loan. And next time, gonna lock the door. I came home. All these people, drunken people. What is this? In my household, broken household. Where's my couch? And my TV, my TV. What am I to do? And oh my gosh, they ate all of my food. And why is there a big hairy man sleeping in my bedroom? Neighbors complained, but I didn't know. The cops came, but I didn't know. It was insane, but I didn't know. One thing I know, should have locked the door. Channel 6 News put it on their show.
Na ten moment wszyscy czekaliśmy. Miss Chmielaków 2012 została z numerem 6 Kinga Prochenka.
Lublina, nazywam się Kinga, tak, wygrałam dzisiaj. Konkurencja była duża. Myślę, że każda dziewczyna powinna być nagrodzona.
A jeśli chodzi o to, bo pani się dostała tytuł Miss Photo, czyli wszyscy dziennikarze dzisiaj głosowali na panią. Spodziewała się pani?
Nie, absolutnie.
A jakie plany na przyszłość? Związane trochę z modelingiem, czy zupełnie w drugą stronę?
Tak, traktuję to bardziej jako zabawę, rozrywkę. Tak odbiegam od codzienności, a w przyszłości może zostanę dziennikarką. Może pójdę na angliszczyznę, tak.
A co się później zdarzy, to ja nie wiem.
A jeśli chodzi o taką radę dla wszystkich dziewcząt, które boją się startować w konkursach, bo sądzą, że nie są dość ładne, co by pani im poradziła?
Nie, niech lecą. Nie idą na żywioł. Po prostu idą, spróbują własnych sił.
A jak chmielaki się podobają?
Świetnie. W tamtym roku tu pracowałam. <laughs>
A dzisiaj pani wygrała, no to dziękuję.
Tak, a dzisiaj wygrałam.
<laughs> Dziękuję bardzo w takim razie.
Proszę bardzo.